Dzień dobry Państwu. Mateusz Czubek, program Na czubku socjologii. W tym odcinku zaproponowałem recenzję wydarzenia kulturalnego. Jest to zarazem mój debiut, jeżeli chodzi o recenzje kulturalne na terenie Szczecina i okolic. Moje recenzje mają dotyczyć wydarzeń, które mają miejsce zarówno w Szczecinie, jak i w województwie zachodniopomorskim. I moja pierwsza recenzja dotyczy z filmu, który miałem okazję zobaczyć ostatnio, dokładnie wczoraj, w klubie Delta w Szczecinie, konkretnie w Dąbiu. No i ta recenzja dotyczy filmu Imperium Stoewerów od pralki do limuzyny w reżyserii pani Heleny Kwiatkowskiej. Film opowiada o losach rodziny, która przed wojną już od dziewiętnastego wieku zaistniała bardzo mocno w historii i na mapie naszego miasta. Jest to historia związana z, jakby nie patrzeć, niemiecką y, częścią y, dorobku naszego miasta. Y, Rodzina Stoewerów zajmowała się produkcją różnych maszyn. Jak sama nazwa filmu wskazuje, jest to produkcja y, początkowo pralek, ale y, później też doszły kolejne urządzenia. Jednym z takich urządzeń, które wywindowało tą firmę, y, była y, maszyna do pisania, czyli coś, co w dziewiętnastym wieku, w połowie dziewiętnastego wieku było czymś nowym. No i ta maszyna była przywieziona przez właściciela firmy z targów lipskich i właśnie dzięki temu postanowił on zobaczyć, jak ta maszyna działa, jak jest skonstruowana i zacząć produkować coś podobnego dla podobnego klienta, tylko że na większą skalę. Później pojawiły się kolejne urządzenia, firma zaczęła słynąć z produkcji chociażby rowerów, w ostateczności nawet i samochodów. Opowieść jest bardzo ciekawa. Film zebrał bardzo dużo widzów. Nawet bym powiedział, nie spodziewałem się, że naprawdę tak dużo ludzi było w stanie przyjść do klubu Delta, a słyszałem, że też bardzo dużo ludzi przyszło do, do, na inne premiery właśnie w innych miejscach na terenie naszego miasta. No i cóż, jeżeli chodzi o mnie, mogę się wypowiedzieć na temat tego filmu w sposób Różnoraki. Z jednej strony tutaj powiem o zaletach. Zalety w ogóle jakie są, to pomysł na realizację filmu. Realizacja filmu dotyczy, jakby nie patrzeć, historii naszego miejsca, buduje w pewien sposób naszą tożsamość lokalną, chociaż jest to oczywiście historia ludzi niezwiązanych z Polską, ponieważ byli to Niemcy, ale jednak zapisała się mocno na kartach naszej historii, miała wpływ także na historię powojenną Szczecina. Tutaj mogę powiedzieć, że film jest o tyle dobry, że podejmuje tematykę związaną z naszym miastem, promuje naszą kulturę, naszą tradycję, historię, tak jak już wspomniałem, też jakąś tożsamość, że nawet jeżeli my urodziliśmy się tutaj, ale nasi przodkowie stąd nie pochodzą, no to w dalszym ciągu jesteśmy kontynuatorami tego dzieła, jakim jest Szczecin. Szczecin jako miasto jest dosyć niedocenione moim zdaniem na arenie zarówno Polski, jak i świata. Oczywiście w skali świata takich miast jak Szczecin jest bardzo dużo, więc skupmy się tutaj na naszym położeniu w polskich realiach. No, świadomość istnienia Szczecina nie zapisała się zbyt mocno, dlatego każdy film, każda produkcja poświęcona historii naszego miasta jest na wagę złota. No ale do każdego filmu można mieć swoje jakieś ale. W mojej sytuacji, w mojej ocenie takim ale byłby po prostu czas trwania tego filmu. Wiadomo, czas to pieniądz, filmy kręci się w przeciągu kilkudziesięciu dni, czasami potrzeba poświęcić na to kilkaset tysięcy złotych. Natomiast jeżeli produkuje się film na, na dany temat, to dobrze byłoby ten temat wyczerpać. Pani reżyser dobrze zwróciła uwagę na to, że film nie podjął bardzo wielu wątków pobocznych, które byłyby bardzo ciekawe. Według mnie tutaj na przykład sama kwestia pralki, która jest w tytule filmu, no nie została pokazana, nie pokazany został żaden prototyp tej pralki, tylko temat zaczyna się w zasadzie od maszyny, a ona nie była pierwsza. Maszyna do pisania nie była tutaj pierwsza. No, druga sprawa to technikalia. Zabrakło mi aspektów technicznych. Wiem, że część widzów mogłaby nie być zainteresowana takimi rzeczami, ale jeżeli robimy film o czymś, o jakiejś firmie, która coś produkuje, no to dobrze byłoby przedstawić te produkty w sposób konkretny. Więcej samochodów, więcej, więcej tych maszyn, Żeby pokazać właśnie konkretne dane techniczne. Dobrze byłoby też powiedzieć, czy ta firma miała jakieś swoje przedstawicielstwo w Polsce, bo jednak Polska to był sąsiad Niemiec odwieczny, więc tutaj nasza, czy, czy miał klientów. Ważnym aspektem jest też kwestia tego, czy ta firma po znacjonalizowaniu zatrudniała Polaków przymusowo zatrudnianych. Mówimy tutaj o historii trzeciej Rzeszy. Tutaj już nie mówimy o państwu Stoewerów, ale o tych, którzy kontynuowali po nacjonalizacji działalność tych zakładów. To też jest wątek, który został pominięty. Pominięta została też kwestia samej rodziny Stoewerów tak naprawdę, bo są przedstawieni synowie i w zasadzie tyle. Jest tam jakiś wątek o innych członkach rodziny, ale nie było za dużo na ten temat powiedziane. Warto by było powiedzieć więcej na temat samej tej wnuczki, która wystąpiła w filmie, czy raczej prawnuczki założyciela zakładów. No, warto by było więcej powiedzieć też o jakichś aspektach właśnie stricte powiązanych z rodziną, z losem robotników, tym, czym na przykład zasłynął producent, właściciel tej firmy, czyli jakie były na przykład zarobki w tej firmie w porównaniu do innych zakładów, pokazać więcej takich właśnie miejsc jak mieszkania robotnicze. No tutaj według mnie tego zabrakło w tym filmie. Film miał bardzo dobry koncept, ale no, pod względem realizacji troszeczkę brakuje tutaj takich właśnie tematów technicznych i konkretów. Według mnie film miał bardzo dobrą oglądalność. Nawet bym powiedział, że zdziwiłem się, że aż tylu ludzi przyjdzie, ale jest jednak pewien niedosyt. Mam nadzieję, że w przyszłości następne tematy poświęcone znanym osobom z naszego miasta będą bardziej dokładnie rozpatrzone i będzie więcej uwzględnionych wątków pobocznych, ponieważ film, który teraz recenzowałem, Imperium Stoewerów od pralki do limuzyny, nie wyczerpał jeszcze w pełni tematu tej jednej rodziny, a przecież mamy tutaj na celu promocję naszego miasta i zaznaczenie tego, że Różne rzeczy, które się działy w naszym mieście przed wojną, miały dużo większe znaczenie na świat niż to, co myślimy. Nasze zakłady, nasze fabryki, znane postaci ze Szczecina były bardzo istotne nie tylko dla samych Niemiec, ale także dla całego świata. Produkty z miasta naszego były cenione w różnych częściach świata, trafiały do y, krajów Ameryki Południowej. Y, Można było, tak jak zresztą y, opowiadał ekspert z Muzeum Techniki, zobaczyć maszyny do pisania czy rowery Stoewera w Namibii, w R P A. Nie ma tutaj się czemu co dziwić, bo w końcu to były dawne kolonie niemieckie. No ale właśnie, że te produkty z naszego miasta były znane i ta świadomość Polaków na temat naszego miasta i tego, co tutaj powstawało, jest znikoma. No i dlatego taki film jest okazją do tego, żeby przedstawić te produkty w sposób dużo lepszy, bardziej konkretny, bardziej dokładny, żeby tych limuzyn pokazać więcej, żeby pokazać konkretne jakieś maszyny, jak działają, bo takie ogólne komentowanie czegoś no, jest no, dosyć pobieżne. To troszeczkę brzmi tak jak czytanie czegoś z ulotki reklamowej muzeum, nie? I tutaj właśnie chciałbym się skupić na tym aspekcie, żeby po prostu na przyszłość uwzględnić więcej, więcej szczegółów odnośnie zarówno życia osobistego, rodzin, które są tematem filmu, jak i rzeczy, które zostały tutaj wymyślone, wyprodukowane, przedmioty codziennego użytku. Pomyślałem sobie, że można film ocenić. Wymyśliłem kategorię oceniania taką jak w szkole, czyli od jedynki do szóstki. No, myślę, że za dobre chęci i za w ogóle cały pomysł, za koncepcję filmu yy, powinienem dać przynajmniej pięć, ale no z racji na pewne braki zawarte, tutaj właśnie aspekty techniczne i rodzinne, yy, no myślę, że czwórkę z minusem bym postawił. Yy, Mam nadzieję, że yy, kolejne filmy będą yy, bardziej respektować technikalia i aspekty rodzinne. No i tyle. Dziękuję bardzo. Chciałbym jeszcze tutaj nadmienić, że nasz kanał się dopiero rozwija. No i w związku z tym zapraszam do subskrypcji. Niedługo pojawi się kolejny odcinek. Nie są to odcinki na razie regularne, ale mam nadzieję, że w przyszłości uda się zrobić tak, żebyśmy regularnie coś wypuszczali na, w moim programie. Następny odcinek będzie poświęcony królowi skinheadów Siusiakowi.
Proszę bardzo. Tylko czekaj, którą kurwa?
What is this that stands before me?
Kameralnie, kameralnie proszę.
Ding, ding.
z którym zrobiłem dyskusję na tematy ogólnospołeczne. Ukaże się za niedługi czas. W tej chwili pracujemy nad jego montażem. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Wytniemy to.
No.
Od nowa. Widzisz, bo to inaczej jest przed kamerą, a inaczej na żywo.